Hej, siemandero, witam was serdecznie w kolejnym odcinku C S G O Skinsa, na którym polecimy sobie przetestować nowy tryb na batelkach, którego tutaj nigdy jeszcze chyba nie było. Jestem mega ciekawa, czekałam z upragnieniem na ten tryb, e, także sprawdzimy moje szczęście, no i oczywiście czy uda nam się zrobić jakiś zajebisty proficik. Oglądajcie koniecznie do końca, ponieważ pojawi się dla was hasło konkursowe, żebyście mogli sobie zgarnąć skina totalnie za free. Zostawcie suba z dzwonem, lajka i wbijajcie na mojego Discorda, który jest w opisie pod filmem. Tam poznacie wyniki na skiny z poprzednich odcineczków. Oczywiście dla wpłacających czekają konkursiki, jest ich aż osiem z minimalną wpłatą osiem czterdzieści. Macie szansę zgarnąć sobie dwie A W P-ki, emeczkę, rękawice oraz kosę, a wpłacając minimum piętnaście złotych czekają na Was dwie kostki, z czego na jedną z nich są podwójnie zwiększone szanse na zdobycie. No i oczywiście perełeczka Talon Knife za dwa tysiące przy minimalnej wpłacie jedynie trzydzieści złotych. Jak już wpłacicie, to oczywiście jesteście dołączeni do każdego trwającego konkursiku. No, szanse na zdobycie również są zwiększone, także trzymam za Was mocno kciuki. Pamiętajcie, że wpłat możecie dokonywać wielokrotnie, ponieważ jak ktoś z Was wygra skina, to od razu przy wpłacie go dostanie w formie prezentu. Wszystkie wpłaty realizujecie tutaj z kodzikiem Coliwia, który po aktywowaniu daje Wam dodatkowe dziesięć procent do każdego doładowania. Oczywiście stronka jest dla osób pełnoletnich. No i zabieramy się przetestować nasz nowy tryb. No i tak myślę, że na pierwszą batelkę śmiało e, dałabym taką rozgrzewkową i oczywiście wstawiłabym skrzynki, które mają największą szansę, czyli są najtańsze spośród wszystkich w trybie Jester, ale też mają największą gdzieś tam szansę na sypnięcie zajebistego itemka. Oczywiście będzie to low case'ik na sam początek, damy go sobie dwie sztuki. Dodatkowo nie może zabraknąć naklejek, które damy sobie po dwie sztuki. Myślę, że to będzie spoczko cena, uczciwa. E, oczywiście Ascent Case jedna sztuka, Boreal Case jedna sztuka, Indirect Case, ponieważ e, Digielek za trzysta tam bodajże jest. E, no i jedną skrzynię Radiant Case i Charmsy, których też nie może zabraknąć. Kurczę, no korci mi ten medium case, ale on stóweczkę kosztuje, więc sobie odpuścimy, skupimy się na skrzynkach właśnie jednych z najtańszych. E, no i oczywiście tutaj nowy tryb, czyli dwa na dwa. Jestem ciekawa, czy będę mogła sobie wybrać stronę. Zaraz zobaczymy i klepiemy sobie batelkę w trybie standardowym. Ja się nie czuję, e, wygranym, przegrywem trochę się czuję, ale mam nadzieję, że mój oponent z drużyny będzie się czuł tym wygranym. Także lecimy, może ktoś do nas dołączy w sumie. W sumie widziałam, że ludzie bardzo, bardzo często na batelkach próbują sobie ten tryb. Dla mnie jak najbardziej spoko, dobra. Po enemy stronę damy sobie Emilę. Więc teraz już na pewno nikt do nas nie dołączy, jak jest Emilka w enemy. No chyba że do niej, ale no kurczę, no chciałabym, żeby ktoś wbił. Naprawdę bym chciała z użytkownikami, ale okej. No i gościu poszedł do Emilki. Dobra, to ja biorę Isamu do swojego teamu i lecimy.
E, tak, później chciałam powiedzieć, że polecimy sobie na jakieś batelki użytkowników właśnie w tym trybie, o ile w ogóle jakiekolwiek e, będą. No i tutaj wygrana jest na pół dzielona, więc musimy gdzieś tak z tej całej batelki wyciągnąć chociaż te siedem stówek, żeby było na zero lub na delikatnym proficiku. Fajnie by było. I co, idziemy troszeczkę łeb w łeb. E, tutaj oponent mój, Bobas, spoko mu gdzieś tam sypie, chyba Cortex mu sypnął z low case'a za trzy dyszki. E, teraz naklejeczka najlepsza z tych, więc kurczę, no, no powodzi się, powodzi się. Niestety te drugie naklejki nie oddały, ale wchodzimy sobie na trzy skrzynki z C S A, z C S-owej przepustki. No i Emilka w gazie, no nie, noga na gazie, Emilka w gazie. Typowo, typowo A W P K nam przeleciała, skrzynia za dwadzieścia osiem złotych, no była minimalna szansa, ale tutaj poluje z Ask and Case Up, mamy Digla, mamy Digla, najlepszy stan, well worn. Chujowo, chujowo. Myślałam, że mi, Factory New będzie. No i lipa, teraz tylko w sumie liczyć na to, że nam przywieszka odda, jedna albo druga. No jest to tylko cztery dychy różnicy tak naprawdę, to nie jest dużo, to nie jest dużo i właśnie o tym mówiłam, to nie jest dużo i mamy batelkę i szczerze spodziewałam się, że będzie mniejszy proficik, no ale mamy zajebisty proficik, także isamu piona. E, dobra, sprzedajemy to, lecimy dalej. E, tu widzę jakiś ziomeczek, dodał batelkę, wszystkie skrzynki w trybie boost, e, lecę do niego. Chociaż nie mogłam iść do enemy, bo już po tej stronie grałam przed chwilą, więc może pójdę do enemy? No nie, no bo on sobie doda bota Emilii. To mnie rozdupcy na kawałki. Dobra, zostajemy tak jak jest. Powiem wam, że y, ten tryb chyba ma większą rację bytu niż tryb shared, y, na którym gdzieś tam ciężko czasami jest trafić y, coś zajebistego właśnie z takich tańszych skrzyneczek. No i tam też, też macie wygrane y, dzielone na przykład, ja lubię grać na trzy cztery osoby, to na tyle osób właśnie jest dzielona. Tutaj jest pół na pół, także myślę, że bardziej uczciwie, że więcej da się wyciągnąć, ale to oczywiście zobaczymy na samym końcu tego odcineczka. Pierwsze dwie skrzynki za nami, no i tutaj widzę, że bania w formie, sto siedemdziesiąt złotych wleciało na nasze wspólne konto w sumie, także jest elegancko. Tutaj mamy, widzę, jakąś skrzynkę eventową, tutaj mamy skrzynkę Blitza, także te skrzynki też chyba fajnie, zajebiście oddawały wręcz na batelkach, jakie testowałam, no teraz nie, teraz nie, ale może jakiś złoty item się pojawi? Nie pojawi się. Jaka jest przewaga? Okej, mamy... To już w sumie batelka jest dla nas. Zdecydowanie batelka jest na naszym koncie. Stóweczka różnicy tylko. No i skrzynia za pięćdziesiąt osiem złotych, która raczej nic nie sypnie. Tak jak mówiłam, czy będzie jakiś super proficik? Gorzej, gorzej. Tylko stóweczka profitu, więc zdecydowanie gorzej, ale lepszy ryc niż nic. Widzę tutaj pięć skrzynek właśnie na lusterku, ale mi się nie chce w to wchodzić. Kurczę, mega ciekawe. O, za trzysta złotych? Dużo skrzynek, nie chce mi się tyle siedzieć. Ja wiem, ja jestem strasznie wybredna, no ale jest jak jest. No i myślę, że tutaj możemy sobie stworzyć teraz batelkę w trybie Underdog. I w sumie, czy ja chciałabym jakieś skrzynki konkretne?
Tak, chciałabym skrzynki konkretne e, i na pewno w trybie normalnym musi tutaj wlecieć skrzynka, której raczej nie dam w tryb boost na początek, chyba że zrobimy zajebisty proficik. E, na pewno będzie to właśnie e, Beast Case'ik, jedna sztuka. Do tego dorzuciłabym, może procentowy sobie zostawimy na później, e, ale właśnie te dwie, jedne z nowszych skrzynek, które tam wyszły miesiąc temu, oczywiście Vapor Wave Case. No i dorzuciłabym do tego, w sumie może na następną batelkę, dobra, niech będzie taka, sześćset siedemdziesiąt złotych, kurwa, trochę sporo. No ale dobra, tak jak mówiłam, lecimy sobie w tryb Underdog. No i może jakiś ziomeczek tutaj, jakiś mocny zawodnik, jakiś koksu dołączy do batelki. A jak nie, to oczywiście bot Emily. No to skoro bot Emily tam, no to ja biorę bota isamu do siebie i tam daję randoma. Proste. Proste, że tak. Szczerze boję się tej batelki, bo to są skrzynki w trybie normalnym. I jak one gówno oddadzą, a wygramy, to, to będziemy bardzo, bardzo w plecy. Tutaj ni-, niestety emeczka Vapor Wave w stanie Battle Scarred. Factory New bym się mega, mega podjarała. Niestety isamu tutaj dropnął emeczkę. Na szczęście field tested. I ostatnia skrzynia. Ostatnia nadzieja chciałam powiedzieć, ale chwila, chwila, chwila. A Michael, coś ty dropnął, chłopie? Petunię za tysiąc pięćset złotych, ja tego nie zauważyłam. Nie, nie no, sztos. Ej, naprawdę sztos. Podoba mi się ten tryb coraz bardziej. Mamy ponad połowę profitu nam się zwróciło. Wow, jestem, naprawdę jestem szczerze w ogromnym szoku, aż nie wiem co powiedzieć. I teraz nie wiem, czy iść tryb underdog dalej, ale lecę właśnie ze skrzynkami, które chciałam dać e, do tamtej batelki, tylko się obawiałam troszeczkę, za, że za dużo stracę. No ale teraz w sumie już się niczego nie obawiam. No i poleciałabym sobie właśnie z tymi, e, z tą drużynką, która niedawno wyszła na stronce. E, dam sobie po dwie skrzynki w trybie właśnie boost, e, tą skrzynkę pominęłam. Mamy dziesięć skrzynek, siedem stówek. Kurczę, ten tryb jestem mega nim podjarana, naprawdę, przepraszam was bardzo, ale no, no muszę po prostu tutaj wszystkie skrzynki prawie ulubione przetestować, e, które no mają szansę oddać, no bo tutaj lecimy po proficik. Jak to siądzie, mamy no dwie M-ki na sam początek. Faktycznie są to skrzynki za sześćdziesiąt złotych, a M K za pięćdziesiąt, dobra, nieważne, nie było tematu. Ale Boże święty, ja jestem mega dobrej nadziei, naprawdę. Tutaj jeszcze kałaszek wleciał za dwie stówki, niestety bardzo, bardzo e, słaby stan. Tutaj drugi kałaszek. Troszeczkę lepiej, no ale to, to dalej nie jest to. To dalej nie jest to. Tu już w puli musi być minimum tysiąc pięćset złotych, żeby wyjść na proficik.
No tutaj drużynka dwieście sześćdziesiąt złotych przewagi mamy, ale no tu jeszcze może się dużo wydarzyć. No i już jest proficik z batelki. No ja po prostu nie wierzę, naprawdę. Co tu się dzieje? Serio. Nie mam zielonego pojęcia, jak to jest możliwe, że ja jak gram sama, to jedną batelkę na pięć, sześć wygram, a jak gram w tym trybie dwa na dwa, to nagle wszystkie batelki pod rząd wygrywamy, dokładnie tak. Więc cztery batelki pod rząd wygrane. Wow, naprawdę, to jest chyba mój rekord życiowy, y, na C S G O Skinsie. No i teraz poleciałabym sobie na ostatnią, może na ostatnią batelkę. Ostatnia batelka to jest. No i tutaj, drodzy Państwo, wleciałabym sobie po złoty item i dodała procentowy do tego. Także lecimy sobie z skrzynią kilowatą, jedna sztuka. Do tego skrzynia galerii nie oddawała, Danger Zone Case i oczywiście po motyl... Dobra, Recall Case też musi być, też musi być, jestem podjarana. I oczywiście lecimy po motylkę do tego Dreams and Nightmare Case, Favor Case, tutaj może nie ma motylka, ale są zajebiste bronie. I skrzynia, która jeszcze dawała breakoutu motylki, ale za siedem stów. Nie chcę tak szaleć, nie chcę tak szaleć. E, no i na sam koniec wleciałabym po prostu w procentówy i dodała sobie, e, slotera na czterech procentach. Dwa do dwóch koła możemy zagrać. Dwa razy. Ola bym sobie również dała, może nie tego, ale Tiger Tootha. O kurwa. To już jest drogi biznes. Panowie i panie. Może odpuszczę. Dobra. Zagramy sobie bezpiecznie i tutaj damy sobie cztery sztuki, dobra, pięć sztuk. Dwa koła. I teraz ostateczna decyzja, underdog czy standardowy? Underdog. Lecimy underdoga i wiecie co? Tutaj dodam bota, dobra. Nie robię tego nigdy, nienawidzę bota Emilii. Dlatego ona musi być w moim teamie, bo ta suka tak dropi. Na ostatnich batelkach najczęściej, najwięcej dropi. No, że teraz po prostu ona jest tutaj no niewykluczona. Kurwa, to jest underdog, to nie, nie drop! Shit. Ja dupcę, co ja teraz odjebałam? Factory New w StatTraku, no czy może być gorzej, czy może być gorzej? Ostatnia skrzynia, złoty item dla nich. O kurwa. Przejebałam. To już G G jest, to jest, to jest y, musztarda po obiedzie. Nie wiem, co ja odrypałam z tym botem Emilii. Nie zauważyłam totalnie, że to jest tryb underdog. W sensie nie skumałam tego, że Emilka w trybie underdog ze mną w teamie. Chociaż Chociaż jest szansa. Okej, Orion jeszcze dla nich, spoko. Jeszcze jedna kosa dla nich jakby wleciała, to byłoby... Dobra, Shadow Daggery przeżyje, mamy batelkę, to jest najważniejsze. I czy mamy proficik? pięćset złotych profitu. Mogło być gorzej, mogło być gorzej, ale ja jestem szczerze mega zadowolona, naprawdę jara mnie ten tryb. Myślę, że będę go często używać. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy wam się odcinek podobał, w sumie czy tryb wam się podobał. No i jeszcze jak chcecie wygrać skina, zostawcie suba z dzwonem, lajka, a w komentarzu mi napiszcie dodatkowo na przykład jakie macie plany na weekend i to w sumie tyle. Ja mam dwie imprezy urodzinowe, także żegnam się z wami, życzę wam udanego weekendu, wieczorku, trzymajcie się, buźka, hej!